Siema ludzie, to ja, Karol. Jesteśmy u babci Weroniki. Zapraszam obejrzeć nasz film. Tak będziemy się pakować, proszę bardzo, co tam będzie. Będziemy dobrze. Szliśmy, trochę kolegów ze sobą zabrałem. A, to chodźcie. Auć. Oj, sorki. Nie szkodzi, to ja na ciebie wpadłem. <laughs> Co robimy? Nie wiem. Nudzę się. No ja też. Więc co, może zrobimy sobie taką małą wyprawę. Chodź, pójdziemy po resztę pet shopów, no i trochę... No chodź, no chodź. No dobra, już. Ale gdzie? Tam jest takie fajne miejsce. Pójdziemy tam i trochę tam posiedzimy. No dobra, to chodź. Ale czekaj, chcę się rozejść. To jest tak, najpierw ci powiem, gdzie jest tam miejsce. To miejsce to jest... Tam niedaleko, widzisz tam są panele? O, no jasno widzę. No dobra, to tam się spotkamy. Ja pójdę po resztę. Okej. To ja idę. 5 minut później. No chodźcie, jesteśmy na miejscu. Chodźcie, chodźcie. Chodźcie, wchodźcie, wchodźcie. No chodźcie. Już idę. Zaraz powinien być jeszcze Karol. Powiedział, że zaraz przyjdzie. Powinien być przed nami. Może nie wie, gdzie dokładnie ma iść. Czy Karolowi trzeba wszystko tłumaczyć? Co nas tak mało? Tylko tyle nas jest? Jeszcze ja. O, no nareszcie jesteś. No wiem, trochę się zgubiłem po drodze. Jesteś taki duży, jak masz się zgubić? Prędzej na przykład, no nie wiem, Courtney by się zgubiła, ale ty? No to co? Zgubiłem was, bo jesteście tacy malutcy. Cześć. No nareszcie jesteś, myśleliśmy, że się zgubiłeś. Wiem, bo to prawda. Nie wiedziałem, gdzie wy jesteście, bo tam gdzieś tam siedziałam, no to nie wiedziałam, bo tu wszędzie tam pokoju są panele. Dobra, co robimy? Nie wiem. Może powiem nam historię. Albo nie, ja mam pomysł. Jaki? Zrobimy tak.
Każdy z nas wybierze się w parę, o ile jest tyle osób. I będziemy urządzimy sobie taki obozik. Każdy znajdzie sobie miejsce. Będziemy się odwiedzać. W ogóle super pomysł. Dobra. Zabierzmy sobie pary. To ja chcę być z Lucky. Hurra! To idziemy. To ja chcę być Butterscotch. Okej. Chodź, znajdziemy sobie miejsce.
To ja będę z tobą, dobra? Bo ty jesteś jedynym chłopakiem.
To my jesteśmy razem. Okej, chodźmy.
O, to może my tu zostaniemy.
No dobra, zostajmy tutaj. To co robimy?
Chodź, albo dobra, nie. Opowiadamy sobie jakieś historie.
Dobra. Wiesz, wczoraj był Halloween u mnie.
No tak.
I jak przeżyłeś?
Bałem się strasznie, bo ja się boję duchów. Ale jak jakieś dzieci do mnie przyszły, poprzebierane, myślałem, że zawału dostanę. A jak im natrzaskałem po nosach, to uciekły, więcej żaden nie przyszedł. Pewnie porozpowiadała, że ja jak przyjdą po cukierki, to leję po mordzie.
<laughs> No. A ja sam wczoraj chodziłem po cukierki. Jedna była taka pet shopka, że jak poprosiłam o cukierka, to mi torebką w nos dała. Patrz, dalej mam ślad. A tu. Zdarła mi się farba z nosa.
Ha, ha, ha. Bieraku, mówiłem ci, żebyś nie chodził, bo nie ma takich pet shopów, które by ci cukierki dały.
Ale niektórzy mi dali. Jeszcze mam całą szufladę w domu.
No to fajnie.
Czekaj, może skołuję jakieś zabawki.
Śpiworek. Jaki kolor? Obojętnie, może być biały.
Dobra, no to jakieś zabawki i śpiworek. Zabawki i śpiworek.
Ech, nareszcie. Będę miał śpiworek. Hurra!